Łukasz Jurkowski, jesteśmy po gali xcage 9. Jak Ci się podobało?
Bardzo. Ja szczerze naprawdę mówię, jestem wielkim fanem organizacji xcage. Miałem okazję już kilka gal komentować, pracując jeszcze dla stacji Orange Sport. Od dwóch jestem tutaj w charakterze ring announcera. Ja bardzo lubię tu przyjeżdżać, bo to jest fajna atmosfera i przede wszystkim tak patrząc od strony organizacyjnej, bezwzględnie xcage to jest top, jeżeli chodzi o organizację, logistykę. Wszystko ładnie zagrane, wszystko ładnie zaświecone, wszystko ładnie skoordynowane i za to na pewno wielkie brawa dla organizatorów.
No i chyba też zestawienia są takie w miarę równe.
Równe i to dobrze, no bo cieszy mnie, że angażowani są tutaj lokalni zawodnicy, przyciągają sporo osób na trybunę, fajna, gorąca atmosfera. Dzisiaj kilka widowiskowych zakończeń, fajne nokauty, ja jestem akurat wielkim fanem, wiadomo. Więc no, wszystko, co chcemy zobaczyć w MMA, widzieliśmy na xcage.
A który zawodnik podobał Ci się najbardziej? Zaryzykuję. Szadziński?
Szadziński, fajny spokój, ale moim zdaniem jakby miał rozdawać bonusy za walkę wieczoru albo za nokaut wieczoru, to dałbym Salimowi Tuariemu za nokaut na bardzo doświadczonym Angliku.
Sama walka wieczoru. Michał Fijałka, obrona pasa. Myślę, że walka mogła się podobać, ale przede wszystkim rywal. Ja miałem pewne obawy, bo jednak Brazylijczyk to zawsze jest Brazylijczyk. Powiedz, czy ty też miałeś takie obawy?
Znaczy, jeżeli chodzi o stójkę, tak, no nie ukrywam, no nie śledzę kariery Johna Allena i myślę, że nikt o zdrowych zmysłach nie śledzi tego, co robi John Allen na co dzień, ale na wczoraj ten media treningu widać było, że jednak te Muay Thai, ta siła, dynamika, mówię tak, myślę sobie, może być problem, no ale na szczęście Sztanga nie ryzykował, od razu dwa wejścia, dwa sprowadzenia i wykończenie w płaszczyźnie, w której ten pojedynek musiał się rozstrzygnąć.
Teraz przejdźmy może do trochę innego tematu. Dwa pojedynki, które są przed nami na KSW. Przede wszystkim to, co chyba interesuje takich kibiców, powiedziałbym, może niekoniecznie wytrawnych MMA, czyli walka Pudziana z Różalem. Powiedz, jak ty widzisz ten pojedynek?
Jak zobaczę, to powiem, jak go widzę. No nie wiem, no. Faworytem wydaje mi się, że będzie Mariusz Pudzianowski, ale faworytem do końca pierwszej rundy. Jeżeli Pudzian nie skończy Różala przed końcem pierwszej rundy, to może mieć problem z tlenem, a jeżeli chodzi o tlen, no to Różal nigdy tego tlenu nie ma, jakoś problemu dużego nie miał. A więc jeżeli to będzie długa walka, no to szanse Marcina rosną. No nie jest tajemnica, Pudzian wjedzie w niego jak czołg, wywróci go i będzie go kontrolował w parterze. Jeżeli Marcin przetrwa pierwszą rundę, to w drugiej, trzeciej może być ciekawie.
Śmiem twierdzić, że Mamed Chalidow dawno nie miał tak niebezpiecznego rywala boksersko jak Karaoglu, bo jednak jeśli chodzi o boks, to wiem, że Karaoglu naprawdę jest dobry. Powiedz, czy twoim zdaniem może to być problem dla Mameda?
Pytanie, czy Mamed będzie chciał się bić? No, myślę, że to może być bardzo podobny scenariusz jak do tego, jak ta walka z Melvinem Manhoefem, kiedy Mamed zapowiadał, że przyjmie walkę w stójce. No nikt o zdrowych zmysłach nie bije się na pięści z Melvinem Manhoefem i Mamed dosyć szybko tę walkę sprowadzał do parteru i myślę, że będzie podobny scenariusz. No. Nie ma co ryzykować. No, pamiętajmy, że jest to pojedynek o mistrzowski pas.
W organizacji KSW są już duże, duże pieniądze, więc tutaj nie ma czasu, mimo że Mamed i tak ryzykuje w każdym swoim pojedynku swoją nieszablonowością, ale tutaj myślę, że nie. Ja myślę, że dosyć szybko sprowadzi Karaoglu do parteru, a tam pokaże, że no, jednak Aziz Karaoglu to jest przede wszystkim striker o zapasach i walce parterowej, w mojej opinii ma niewielkie pojęcie.
Dla ciebie, jak dla człowieka, który można powiedzieć MMA kocha, chyba to jest to, co się dzieje teraz na polskim rynku, to jest duża radość, tak? Mamy KSW, które wiadomo jest poza zasięgiem, ale jest FEN, który się fajnie rozwija i mniejsze organizacje, więc chyba nic tylko się cieszyć.
No cieszyć się, co tydzień my mówimy o dużych federacjach, ale jest dużo mniejszych organizacji, które naprawdę w weekend w Polsce potrafi być 3, 4, 5 czasami gal w różnych częściach naszego kraju. To pokazuje, jak fajny to jest rynek, jak ten sport się rozwinął bardzo mocno i no tak jak mówię bardzo często, jaram się. No.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.